Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Takim wolnym od pracy. Zespół Cisza jak ta, przywitajcie ich gromkimi brawami.
Cześć, zwykle w tym momencie mówimy dobry wieczór, no ale dzisiaj przy tak pięknej pogodzie, która na szczęście dopisała na festiwalu plenerowym, jakim jest 4M, nie będziemy takich tutaj, prawda, ciężkich słów mówić. Drodzy Państwo, w Mińsku Mazowieckim po raz pierwszy jesteśmy i od 11 lat podróżujemy z pieśnią poetycką po naszym pięknym kraju. U Was pierwszy raz, ale już wiemy, że na pewno nie ostatni, bo bardzo, bardzo nam się u Was podoba. Bardzo dziękujemy za zaproszenie na ten festiwal już z bogatą tradycją. To zaszczyt dla nas i wielka przyjemność zaprezentować Wam, co Wam przywieźliśmy w naszych gitarach i innych instrumentach z nadmorskich miejscowości, takich jak Kołobrzeg albo Kraków na przykład. Kraków cały czas walczy o dostęp do morza, tak żeby się nie śmiać. Drodzy Państwo, poezja śpiewana, ubieranie wierszy w słowa, w melodię oczywiście. Wierszy w melodię, ale paradoksalnie troszkę rozpoczniemy nie od wiersza, tylko od listu, ale listu niebagatelnego, bo listu Agnieszki Osieckiej do Jeremiego Przybory. Para połączona swojego czasu płomiennym romansem wymieniała między sobą korespondencję listową, która na szczęście nie musiała się zamykać w 160 znakach i na szczęście słownik T9 nie musiał poprawiać większości poetyckich metafor. Drodzy Państwo, list Agnieszki Osieckiej do Jeremiego Przybory, byle nie o miłości.
Że ty nie dla mnie jesteś, ani ja dla ciebie, że nie możemy rankiem gadać trzy po trzy, że wspólnej gwiazdy próżno szukać nam na niebie, że między ludźmi nie powiemy sobie ty, że nie pójdziemy tak zwyczajnie gdzieś tam w gości i to co nasze nie jest nasze nawet my. No i że trudno kochać mocniej, kochać prościej, pięknie kochać jak kochamy ja i ty. Dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi, dlatego nie mów mi o miłości.
Że to tak straszne, kiedy idziesz z tamtym panem i to nie dziwne, że ja inne panie znam, że nie poradzi żaden diabeł ani anioł, każdy z nas ma własny los, oddzielny plan. I że spotkamy się przypadkiem przy niedzieli i że mówimy byle jak i byle co, że każde słowo zamiast łączyć to nas dzieli, złą podróżą jest bez ciebie każda noc. Dlatego nie pisz mi, dlatego nie pisz mi, dlatego nie pisz mi o miłości.
Troszkę zakamuflowana. Wiersz zatytułowany Obietnica.
Mogę dać ci ciepło dłoni, przyobiecać moje myśli, do rękawa się przytulić i spróbować ci się przyśnić. I spróbować ci się przyśnić. I spróbować ci się przyśnić. Chętnie wrócę znów do ciebie z najdalszego krańca ziemi. W bieli śniegu, w deszczu, w strugach, bo czas przecież nic nie zmieni.
Przybiec w kilku nutach i w piosenki kilku słowach. Gdy odejdę zbyt daleko,
Zawsze możesz mnie przywołać.
I może myślisz, że one to wszystko. Rock in Peace do przodu! Trzeba mieć sobie każdy swój krok, nie myśl przez chwilę, wykonaj skok. Otworzysz oczy, zobaczysz jak zmienia się w czasie cały twój świat. Siebie samego nauczysz się, twarde kolana bolą cię mniej. Nie ma recepty na życia chęć, musisz sobie ją.
Oh yeah, oh yeah. Chłopaki, jak skomentujecie fakt, że macie głównie prawicową publiczność? Zobacz, wszyscy po prawej stronie. Nie wiem, na czym to polega.
To chyba dlatego, że bojówki są tanie teraz, wiesz, w tym sezonie.
A, rozumiem, dziękuję. Bardzo ładna odpowiedź. Moron jeszcze raz, wielkie brawa. Pierwszy zespół koncertowy, 8. edycja Rimfestu. Przypominam, zwycięzca wygrywa jutro pełny koncert tutaj, na tej scenie, a oprócz tego wygrywa 5000 zł, co jest bardzo zacną sumą jak na młody zespół. Słuchajcie, przypomnę zasady, bo przypomnę, pierwszy raz o nich powiem, bo zapomniałem. Każdy zespół na... Ja się chowam, bo tu pada. Każdy zespół na zaprezentowanie swojej twórczości ma 30 minut. W tym czasie może zagrać maks 3 kawałki. Bardzo tego będziemy pilnować, po to, żeby szanse były równe. Musicie ich wspierać bardzo mocno, ponieważ pogoda no, nie rozpiesza ani was, ani nas, a tym bardziej bandy, które się tutaj prezentują. Wspomnę jeszcze troszkę o naszym jury, kto w nim zasiada. Gosia Kaczmarek z Fabryki Zespołów, fabrykazespołów.pl, taki portal, który no, wspiera młode talenty w Polsce, więc właściwy człowiek we właściwym miejscu. Oprócz tego Olaf Deriglasoff, mężczyzna, którego przedstawiać fanom rock'n'rolla w Polsce chyba nie trzeba. Mamy dla was jeszcze wiele atrakcji, jeszcze 4 zespoły. Ja jeszcze mam dla was informację a propos Naszych sponsorów, którzy nas bardzo wspierają, o których możecie się dowiedzieć więcej z naszych banerów i z filmów, które wyświetlane są na ekranie. Otóż jednym z nich jest Centrum Stomatologii MedExcellence Mińsk Mazowiecki i oni, drodzy fani rock'n'rolla, oprócz finansowego wsparcia zaproponowali, że może mogą przejrzeć wasze uzębienie. Zapraszamy w niedzielę od 16 do 20 tuż obok na ulicę Topolową 4 na darmowe przeglądy dentystyczne. Wchodzicie, mówicie, ja z Rimfestu i państwo was ogarną. A następny zespół na scenie już się instaluje. Przypominam, 3 kawałki, 30 minut. Chłopcy przyjechali do nas z miejscowości, która nazywa się Łódź. Z miasta Łodzi, nazywają się Black Radio. I chłopaki, którzy się instalują, jak ja powiem coś złego, nie powiem coś błędnego, to wy mnie poprawiacie, dobra? Dziękuję, to były 3 sekundy przerwy techniczne i Black Radio, panie i panowie, drogi Mińsku, Black Radio powstali w 2008 roku. Założyli ten band Kamil i Dawid. Mieli wówczas 13 lat. To dość młody wiek, teraz mają troszkę więcej. Około 2 dych, dobrze mówię? 18 macie? O ja. 18 lat mają chłopcy i zaprezentują nam takie pomieszanie rock'n'rolla, punka i indie rocka. W swoim dorobku mają liczne nieoficjalne epki. No i zobaczymy, jak im się powiedzie dziś na scenie w Mińsku Mazowieckim. 8. edycja tego festiwalu, ponad 400 zespołów zgłosiło się. Szanowni organizatorzy wybrali 5, które dzisiaj na tej scenie się prezentują, a tam kolega Kamil wszystko dogląda, nasz pan organizator szanowny. Black Radio z Łodzi!
Cześć Mińsk, jesteśmy The Black Radio, jak już to miły nasz kumpel powiedział. Słuchajcie, wiem, że jest taka sobie pogoda, ale postarajmy się, żeby ten sztorm, który dzieje się tam, był również pod sceną. Będzie nam bardzo miło, jeśli to się uda.
Rozgonić ją!
Million stars behind you, million stars behind your back, million people love you, million people hate you. Million bikes have run the street, million hearts were incomplete. Do you believe in destiny? Don't blame anyone if life is a sweepstakes. And all good days are connected with mistakes. Got you trust arithmetically happiness. Just like I loved you.
Występowali na scenie z takimi artystami jak Jelonek, Hunter, Turbo, Cat i wielu, wielu innych. Zapytałem się ich, co mam o nich powiedzieć i dziewczyny powiedziały, jesteśmy najpiękniejszym zespołem folk metalowym w Polsce. I to chyba prawda. Publiczności droga, wspomóżcie ich, mimo tej paskudnej aury, która po prostu robi nam na złość. Zbliżcie się do sceny, bijcie brawo, bo naprawdę to im dodaje energii.
A ja opowiem wam bajkę. Był raz sobie młynarz i miał córkę. Żyło im się biednie, więc aby poprawić swój los, młynarz postanowił wydać córkę za króla. Za podszeptem młynarza powiedziano władcy, że dziewczyna potrafi uprząść ze słomy złote nici. Król nie wszystkiemu dał wiarę. Kazał młynarzównę zamknąć na 3 noce w wieży.
Się zgłosiło, 5 zostało wybranych przez organizatorów i te 5 pojawiło się tutaj na scenie. Wielkie brawa, Moron, tam stoją. Black Radio z Łodzi. Wekordia z Warszawy, wielkie brawa. Straight Jack Cat z Krakowa. I Don't You Bear z Katowic. Panie Kamilu, coś pan chciał powiedzieć państwu.
Chciałem powiedzieć,
Kamil, który organizuje dzisiejsze wydarzenie.
ja jestem tylko jednym z współorganizatorów, bo oprócz Niezależnej Inicjatywy Kulturalnej jeszcze Miejskie Towarzystwo Muzyczne, Miejski Dom Kultury oraz Ścieżki Nieskończoności, plus miasto też bierze w tym udział finansowy głównie, więc jest kilku organizatorów. Ja już tutaj mam teczkę, w której wiemy, kto wygrał, ale to jeszcze chwileczkę. Chciałem powiedzieć, że tutaj na placu są wolontariusze, którzy zbierają pieniążki po to, żeby pomóc małemu Krystiankowi. Jeżeli ktoś ma ochotę wspomóc Krystiana, to zapraszamy. Wczoraj 1700 zł ponad, dzisiaj mam nadzieję, że więcej.
Gosia, ja bym chciał zaprosić wszystkie zespoły na scenę. Chodźcie, zapraszam. Moron, Black Radio, Wekordia, Straight Jack Cat, Don't You Bear. Staniecie ładnie w rządku. Panie i panowie, ladies and gentlemen, gentlemen, Damen und Herren.
Zwycięzcą jest
Black Radio! Pokażcie się, chłopaki. Szybka wymiana zdań. Chodźcie tu się przytulać, tu się przytulać, proszę, proszę. Proszę. Prawdziwa męska miłość. Przyjaźń. Pokażcie dyplom państwu, a wybijecie brawa nadal. Black Radio, Łódź.
Jeśli mogę coś powiedzieć tylko, to... Poczekajcie, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że jury, które jest niezależne, wybrało dzisiaj nas, ale są wśród nas kapele, które naprawdę zasługują na wielki szacunek, jeśli chodzi o twórczość, o muzę, o sposób, w jaki grają. I wszystkie zespoły dzisiaj naprawdę zrobiły kawał zajebistej roboty, dlatego jesteśmy super wdzięczni za to, że dostaliśmy tą nagrodę my, ale no współczuję jurorom, ponieważ to był trochę werdykt taki, no powiedzmy sobie, bez dobrego zakończenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.